Znajdujemy się w okolicach przepięknych jezior suwalskich. Szelment Mały, Szelment Wielki. A nieruchomości, które za chwilę Wam pokażę, znajdują się w powiecie suwalskim, w gminie Szypliszki, a w miejscowości Przejma Mała. Zresztą sami obejrzyjcie.
Działka o powierzchni 3491 m2 w kształcie nieregularnego prostokąta o wymiarach 57 na 78 metrów z możliwym dostępem do linii brzegowej jeziora Szelment Wielki znajduje się we wsi Przejma Mała, położonej w województwie podlaskim, w powiecie suwalskim, w gminie Szypliszki. Na terenie działki znajduje się piękny sad z drzewami owocowymi, takimi jak stare jabłonie typu antonówka i papierówka, śliwy, czereśnie oraz ul pszczeli. Nieruchomość jest w trakcie otrzymywania warunków zabudowy na budowę domu całorocznego oraz budynku gospodarczego. Z działki rozpościera się piękny widok na dwa jeziora, Szelment Wielki oraz Szelment Mały. A linia brzegowa zagospodarowana jest poprzez łagodny zjazd, zejście oraz własny pomost. Nieruchomość ze względu na swoje położenie doskonale nadaje się dla osób kochających spokój, ciszę i przyrodę. Miłośnicy wędkarstwa będą mogli dowoli realizować swoje hobby, a miłośnicy zbierania runa leśnego będą mieli pod dostatkiem terenów leśnych. Miłośnicy narciarstwa również będą mogli dowoli uprawiać sport narciarski przez cały rok. Inwestycja idealna dla rodzin z dziećmi, dla osób chcących spędzać czas na łonie natury z pięknymi widokami. Czytał Dawid Al-Sadi.
Poczuj tą wolność, poczuj tą ciszę i spokój i rozkoszuj się tymi niesamowitymi widokami, tak jak ja. Zapraszam, abyś osobiście przyjechał i sprawdził, czy ta nieruchomość jest właśnie dla Ciebie. Jeśli tak, to świetnie. Zadzwoń, Michał Dąbrowski, REMAX City.